Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie, bardzo Was witam. Dzisiaj będę chciał powiedzieć o tym, o takim oczywistym fakcie, o którym tak naprawdę każdy człowiek powinien być świadomy istnienia tego faktu. A mianowicie o to, że każdy człowiek niezależnie od swojej wylewności i szczerości, każdy człowiek ma jakieś tajemnice. Tak? Każdy człowiek na swój indywidualny sposób jest tajemnicą, jest tajemniczy, niezależnie od tego, jak to nazwiemy. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że też ludzie zdają się nie... Ludziom się wydaje, że jeśli ktoś jest w 100% szczery, to znaczy, że nie ma tajemnic. To nie jest do końca prawda, moi drodzy, ponieważ każdy człowiek ma prawo do tego, żeby te tajemnice mieć. Każdy człowiek ma prawo do tego, żeby mieć tajemnicę. Na to mówi się też coś inaczej. Mówi się też na to, że każdy człowiek ma prawo do swojej prywatności. Mieć tajemnicę i prywatność to są dwie zjawiska ze sobą spokrewnione. I naprawdę, moi drodzy, powiedzenie, że wierzcie mi, że powiedzenie to, że mam najlepszą przyjaciółkę bądź przyjaciela, który zawsze wszystko mi mówi, jest naprawdę nie, może nie tyle nielogiczne, co niepraktyczne. Dlaczego? A moi drodzy, dlatego, że tak naprawdę używanie terminu pod tytułem, że nie mamy żadnych tajemnic i zawsze wszystko mówimy, to z jednej strony jest to, taka szczerość jest dosyć wyjątkowa, jest fajna, ale z drugiej strony nie ma możliwości, żeby ktoś był taki stuprocentowy. Bo człowiek nie jest stuprocentowy, bo przecież Naprawdę, jak idziecie do pracy, to nie opowiadacie mu wszystkiego ze swojego życia prywatnego. To jest zupełnie normalne. To jest zupełnie normalne, że tak jest. I naprawdę powiem wam, że i naprawdę, moi drodzy, słyszałem o takich sytuacjach, że czasem człowiek musiał tłumaczyć się w pracy o tym, z kim się spotyka się po pracy. Czy to jest, powiem wam tak, uważam, że to, z kim się spotykam się po pracy, to jest moja prywatna sprawa, tak, to jest raz. Dwa jest taka, że właśnie też z tego powodu twierdzę, że nie da się nie mieć tajemnic, tak po prostu się nie da. Z mojej perspektywy to wygląda tak. Każdy człowiek ma jakieś tajemnice, każdy człowiek ma tak zwaną ala prywatne tajemnice, których nikomu nie mówi. To jest zupełnie normalne. Czasem nawet się zdarza, że własnym rodzicom nie mówimy, czy że nawet własnym rodzicom, czy tam rodzeństwu też niektórych rzeczy nie mówimy, bo po prostu nie musimy, nie? I naprawdę, więc tutaj pojawia się taki fajny cytat z takiej fikcyjnej postaci z serialu, który kiedyś swego czasu lubiłem oglądać. Nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy doktora House'a, który często mówił, że wszyscy kłamią. I moi drodzy, czy wszyscy kłamią? No w zasadzie tak, bo moi drodzy, bo nie ma takiej możliwości, żeby zawsze mówić człowiekowi prawdę, z tego względu, że są różne sytuacje, są różne sytuacje, różne rzeczy, które sprawiają, że tak naprawdę człowiek może, które sprawiają tak naprawdę, że człowiek, to jest tak, mówienie prawdy jest fajne, tak, mówienie prawdy jest fajne, zawsze trzeba mówić prawdę drugiemu człowiekowi, ale są takie sytuacje, bo sam nieraz widziałem takie sytuacje, że nie można mówić dosłownej prawdy, tylko po prostu tak, może nie chodzi o wymijającą prawdę, chodzi po prostu o to, że nie zawsze sytuacja pozwala nam na to, żeby mówić prawdę. Nie zawsze tak jest. I trzeba być tego świadomy, że nie zawsze sytuacja, w której na przykład bierzemy udział, umożliwia nam to, żeby mówić stuprocentową prawdę. Co oznacza, moi drodzy, co właśnie z perspektywy ewolucji sprawia, że mówienie prawdy nie zawsze popłaca.
Ale jest potrzebne do tego, bo jeśli zaczniemy tak wszystkich okłamywać, tak, to wtedy będzie tak, że nikt nie będzie nam wierzył, tak? I wtedy nawet jak nie będziemy koledze mówić prawdę tak, jak jest, to później taki ktoś może później nie chcieć się zadawać z takim, który okłamał. To jest zupełnie normalne. Więc pamiętajcie, moi drodzy, że każdy ma tajemnicę i każdy ma jakąś tajemnicę, której nikomu nie wyjawia i to jest zupełnie normalne. Nie trzeba się tego bać, to jest zupełnie normalne. No, jeśli o mnie chodzi, to było na tyle. Pa!